Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Tak jak obiecałam, przychodzę dzisiaj z filmem List od niej, od niego, część druga. Wiem, że na niego czekaliście, więc zgodnie z obietnicą za chwilkę zaczniemy. Bardzo Wam dziękuję za wszystkie lajki, za wszystkie komentarze, za subskrypcje. Kto trafi na ten filmik po raz pierwszy, to bardzo serdecznie zapraszam do przycupnięcia na dłużej. Mam nadzieję, że <clears throat> każdy z Was znajdzie coś dla siebie. No i moi drodzy, zaczynamy. Myślę o tym, że bardzo mi Ciebie brakuje. Mam poczucie takiej pustki emocjonalnej. Czuję, że Cię straciłem, straciłam. Brakuje mi Twojego wsparcia. Czułem, że mnie nie doceniasz, albo wiem, że ja Ciebie nie doceniłem.
Czuję się pokrzywdzony w tej całej sytuacji. Wiem, że Ty też nie jest, nie czujesz się dobrze w tej sytuacji i, i również odniosłeś, odniosłaś wielką szkodę. Chciałbym to lub chciałabym to zharmonizować. Chciałbym, abyśmy oboje czuli spokój wewnętrzny w związku z tą sytuacją. Natomiast proszę Cię, abyś na mnie zaczekał, zaczekała. W tej sytuacji potrzeba cierpliwości, rozwagi w działaniu. Muszę nauczyć się połączyć kropki, połączyć tą, to wyjście z tej sytuacji, sytuacji. Muszę się jeszcze zrównoważyć. Nie mam takiego spokoju ducha ani spokoju umysłu. Nie mam też zaufania do samego, samej siebie. Myślę o tym, że potrzeba w tej sytuacji jest dużo dyplomacji. Zastanawiam się, jak to rozwiązać, jak złapać balans w tej sytuacji. Myślę o osobie, z którą jestem związany, o swoim mężu, żonie, partnerce, partnerze. Małżeństwo jest dla mnie czymś ważnym. Jest to sytuacja, która na ten moment nadaje priorytet całej sprawie. Czuję się za nią odpowiedzialny. Czuję się odpowiedzialny za drugą osobę, za jej uczucia i emocje. Chcę, żebyś wiedział, wiedziała, że w głębi duszy bardzo Cię kocham, że jesteś dla mnie ważny, ważna. Te uczucia trochę kryję w sobie, natomiast wiedz, że je do Ciebie mam. Pragnę się do Ciebie odezwać, pragnę nawiązać z Tobą kontakt, pragnę się z Tobą spotkać, pragnę z Tobą rozmawiać. Jednak w sercu czuję, że niestety nie mogę na ten moment ruszyć. Jestem w zawieszeniu. Nie wiem, co mam zrobić. Nie wiem, jaką drogą podążać. Nie wiem, jaką podjąć decyzję. Muszę zaczekać, muszę pomyśleć, zastanowić się nad tym. Nie mogę teraz działać, choćbym bardzo chciał, chciała i ponieważ pomimo uczuć, które posiadam do Ciebie, nie mogę w tym momencie ruszyć.
Nie wiem, co mam zrobić, nie wiem, na co się zdecydować, nie wiem, co, go, co lub kogo wybrać. Nie wiem, na kogo mam postawić. Jest za dużo opcji, za dużo wyborów, za dużo możliwości. Trochę fantazjuję o tej sytuacji. Natomiast zostaje to w sferze marzeń, w sferze niezdecydowania. Czuję, jakbym umierał, umierała. Natomiast wiem, że będzie lepiej i że teraz może być tylko lepiej. Że zaczniemy, ja zacznę na nowo, z nowym planem. Że muszę go przemyśleć, muszę tutaj podjąć jakąś decyzję. Chcę zrównoważyć tą sytuację. Chciałbym Ci pomóc, chciałbym cię, chciałabym Cię wspierać. Potrzebuję też poniekąd sam, sama wsparcia. Ale chcę Ci dawać to, co mogę, to, co mam najlepszego. Chcę zapewnić Ci bezpieczeństwo i spokój. Odchodzę pomału od sytuacji, która nie sprzyjała, w której czułem się jak lub czułam się jak w pułapce. Wyruszam w nową drogę. Szukam swojej drogi. Uwalniam to, co było niekorzystne, to, co trzymało mnie przed pójściem do przodu. Bardzo za Tobą tęsknię. Cały czas skupiam się nad tym, co nie wyszło. Nie mogę na ten moment jeszcze zauważyć pozytywnej strony tych zmian. Marzę o tym, żeby być z Tobą szczęśliwy, szczęśliwa. Marzę o tym, żeby mieć taką stałość, ale jeszcze w tym momencie zostaje to w sferze mojej głowy. Na razie siedzę bezradnie i marzę o tym, tak naprawdę czego bym chciał w życiu, a chciałbym szczęścia, miłości, zadowolenia, radości, szczęśliwego małżeństwa i szczęśliwego związku. Wiem, że uda mi się pokonać te trudności. Wiem, że po przeanalizowaniu tego, czego naprawdę chcę i czego naprawdę pragnę, ruszę za Tobą do przodu. Wiem, że jesteś mi przeznaczony, przeznaczona.
Kochani, tyle od tej osoby. Dajcie znać, z kim to rezonowało. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Hej!